Czyli to jest kwestia paktu migracyjnego i to jest na przykład kwestia świadczeń dla migrantów, czyli nowa dyrektywa, która ma obowiązywać w całej Unii, o której też minister Duszczyk mówi, że nie będziemy jej podlegać. Marek Jakubiak, czy pan się przyłączy do, do tego spotu? W takim sensie, czy pan uznaje, że on jest dobry, skuteczny, że, że powinno się tak komunikować społeczeństwu problem migracyjny?
No, z całą pewnością jest wymowny. Natomiast ja w tym materiale nie widzę tam innych filmików, które już oglądałem w, w internecie, które są bardzo popularne i które są prawdziwe. To nie są jakieś scenografie wymyślone, to są prawdziwe filmy, więc ja nie widzę tutaj oburzenia. Myślę sobie, że Prawo, że Prawo i Sprawiedliwość stosuje tutaj metodę akcji i reakcji. Przypominam sobie niedawno przedwyborczy spot Platformy Obywatelskiej, który się zaczynał od trupich czaszek.
Dokładnie.
I wtedy jakoś nikomu to nie przeszkadzało. Natomiast w sytuacji takiej, w której Prawo i Sprawiedliwość pokazuje problem, który jest i w taki jaskrawy sposób, żeby zakończyć ten spot wykrzyknikiem, no to przepraszam, krytykujecie jego skuteczność czy co? Czy tego problemu nie ma?
Pytamy, czy jest rasistowski.
Czy nie ma?
Pytamy, czy jest rasistowski.
No wie pani, rasistowskie wszystkie, wszystkie, wszystko można nazwać dzisiaj rasistowskie.
Czy
Tak naprawdę pytanie brzmi, czy milczenie mediów wtedy, kiedy setki kobiet w Niemczech były gwałcone, to było rasistowskie czy nie? I tak dalej, i tak dalej. Więc możemy zaklinać rzeczywistość. Prawda jest taka, że pakt imigracyjny będzie negocjowany, a Niemcy znaleźli już własny sposób na to, bo ja nie widzę żadnego dosłownie powodu, żeby zarzucić komendantowi policji niemieckiej kłamstwo wtedy, kiedy mówił, że do Polski siedem tysięcy ludzi już zostało przerzucone. Ja tak naprawdę powiem państwu, że... Przed...
zgodnie, zgodnie z paktem, który podpisaliśmy, chodzi o porozumienie z Dublina, jak pan wie.
Nie wiem.
No, ale funkcjonuje takie, funkcjonuje taki dokument, panie, panie pośle.
Natomiast, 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 a pushbacki są możliwe czy niemożliwe?
Którego roku?
Nie, nie, to jest kwestia tego, że
Pan senator zaraz pokaże z, tutaj grafikę, którą przygotował, bo my byliśmy w programie przed chwilą dosłownie, że dwieście osób oni przerzucili, nie tysiące.
to jest kwestia, to jest kwestia mhm. tego, że podpisaliśmy porozumienie. Chodzi tylko o to, że teraz Niemcy zrobili to, Niemcy zrobili to bez porozumienia z polskim rządem.
Kto podpisał?
Podrzucili nam ludzi, jak nie chcę już używać okropnych porównań, bo zrobili to w okropny sposób oni.
Jak to Niemcy?
Natomiast, o, no widzi pan?
No jak to Niemcy, no co?
No kocha pan takie stereotypy, co?
Jakie stereotypy?
No stereotyp, no jak to Niemcy?
Ja mam takie doświadczenia z Niemcami.
Mhm. Ale wszyscy Niemcy tacy są, że podrzucają ludziom.
Ale co ja mam pani teraz tłumaczyć? Jak samochody mieli, jak
A gdyby podrzucili Słowacy?
No, no jak pan tak mówi, no to...
samochody sobie wypisywali, a nam przypisywali kradzież, to było wszystko w porządku? To Niemcy wymyślali.
Mhm.
Jeżeli Niemcy mają wadę, a ja o nich mówię, to nie mogę mówić.
Ale wszyscy Niemcy mają...
Jak, jak się mówi o imigrantach, nie można mówić.
Na czym polega generalizowanie?
To o czym ja mam mówić?
Można mówić, tylko pytam, czy, pytam, czy generalizowanie jest dobre.
O.
No ale jak? Od tego jesteśmy, żeby generalizować.
No.
Co ja będę teraz po nazwisku każdego Mohameda teraz pokazywał tutaj?
Słucham?
On ma swój życiorys, to jest jego problem, ale to państwo jest Polską, w którym ja żyję.
Ja nie, ja nie wierzę, naprawdę, no.
Jestem politykiem polskim i będę interesów polskich pilnował.
Zaraz pan powie, że wszyscy ciemnoskórzy to są terroryści. Ale pilnując interesów polskich, proszę, żeby pan nie generalizował, nie generalizował, wrzucając ludzi do jednego worka.
I jeszcze jedno, pani redaktor. Jeżeli Donald Tusk, mrużąc oczy,
No, no proszę o to, tak.
zawsze pani może prosić, a ja będę robił tak, jak uważam.
Mhm. I, po, i będzie pan mówił...
No ale PiS... Ja wiem, że tylko tyle jest problem. Ten problem w postaci tego worka to jest Polska. Polska dzisiaj nie ma tego problemu. Ten problem dopiero się zacznie, bo cała Europa liczy na to, że Polska y, jakby pozbawi ich problemu właśnie tej multikulturowości, która szkodzi ich społeczeństwom. Przypomnę tylko list pięćdziesięciu siedmiu generałów francuskich, którzy do Macrona napisali list, proszę państwa, że Francja jest zagrożona, dlatego że w pięćdziesięciu właśnie miastach Francja straciła kontrolę nad miastami.
Panie pośle, panie pośle, nikt nie mówi, że nie ma zagrożenia.
I tyle.
Przeciwnie, w zasadzie wszyscy to w tej chwili mówią.
A co to jest rasizm? To jest szczucie.
Mogę, mogę powiedzieć zdanie jedno?
Bardzo proszę.
Mam wrażenie jednak, że pracują tutaj ciężko i są porządnymi obywatelami Polski osoby również o innym kolorze skóry niż biały. I jeśli pan
Tak?
Ale to panie redaktor, to czemu pani tego nie mówi do
zaczyna... Prze, przepraszam sekundkę.
Oczywiście.
senatora, który podkreśla, że narodowość ma znaczenie w kontekście pracowników?
Przepraszam sekundkę. Mogę? I jeżeli, I jeżeli teraz pan mówi, że nie będzie się przyglądał Mohamedowi, to brzmi to okropnie, chcę panu powiedzieć.
No być może.
Bo pracuje tutaj wielu Mohamedów ciężko, którzy naprawdę mają...
Ale kota ogonem pani potrafi odwrócić wzorcowo.
No pan właśnie, no, no.
Natomiast ja mówię o zupełnie czym innym. Mówię o spocie, w którym byli pokazani ludzie, którzy właśnie przybyli. Jeżeli chodzi o to, co tutaj żeśmy widzieli ten wykres. Proszę państwa. Mhm. Każdy do pracy, który tu przyjeżdża, ma tylko okres, e, wizę na trzy miesiące. Musi ją odbić. Jeżeli on pracuje tutaj rok czasu, proszę sobie policzyć, to znaczy trzeba to podzielić na cztery. Jeżeli mówimy o tym, że z Białorusi przyjechało tutaj dwieście tysięcy ludzi, bo przyjechało, to w dużej części byli to Polacy z kartami Polaków. I jeżeli zarzuca się Białorusinom, że oni z automatu są agentami i teraz trzeba im patrzeć na ręce, to to jest hipokryzja i dopiero rasizm.
Ale o tym napisali eksperci Donaldowi Tuskowi na Twitterze, że bardzo niefortunnie
Każdy.
No ale pan senator po powołuje.
co najmniej się wypowiedział w sprawie tej kwestii białoruskiej.
Ale ja zacytowałem
No niefortunnie.
Teraz Miłosz Motyka, przepraszam.
pismo szefa służb za waszych czasów.
Teraz Miłosz Motyka.
Mówię to oczywiście do
Rzeczywiście,
Nie, ale to jest jasne, że każdy może być
PiSu.
jeśli mogę, jeśli
szpiegiem, no.
Myślę, że dla nas wszystkich nie ulega wątpliwości, że ci imigranci, którzy w Polsce pracują, płacą podatki, to nie jest żaden problem, jak to się słyszy, ale
mogę.
Oczywiście.
problemem jest na przykład przerzucanie imigrantów.
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.
Prawda, trzeba powiedzieć, że to tak zwane umowne walenie pięścią w stół Prawa i Sprawiedliwości czasami było pozorne. Zbierali cięgi jako euro, no nie entuzjaści, a tego nie robili faktycznie. I to trzeba powiedzieć sobie jasno, że gdyby weto powiedzieli w odpowiednim momencie, To być może inna sytuacja by dzisiaj, ale byliby wrogami ludu tak zwanego. Natomiast pan senator przypomniał tu dwadzieścia siedem do jednego, to ja pragnę tylko przypomnieć, żeby to nie uciekło nam, że dwadzieścia siedem do jednego dotyczy kandydata Malty popieranego przez Federację Republiki Niemieckiej, proszę państwa, Donalda Tuska na przewodniczącego Rady Europejskiej. A Polska była przeciwko. No więc powracając do, tema- do tematu, ja bym chciał powiedzieć tylko tyle.
Rząd PiSu był przeciwko.
Nie, nie ma czegoś takiego jak rząd PiSu. Nikt nie mówi teraz, że Donald Tusk jest premierem P O. On jest premierem Rzeczypospolitej. Ja mam obawy co do tego, że jak państwo mówicie na pewno, to Tusk powiedział, Donald premier,
No i widzi pan, można.
że przed chwilą dosłownie powiedział, że proszę państwa, nie wpuści tu żadnego uchodźcy. A tymczasem w niemieckich radiowozach policjanci przyjeżdżają sobie do Polski, robią sobie co chcą, traktują ludzi po prostu tak o, już nie będę nazywał, żeby pani dyrektor, co mnie to obchodzi, czy Niemiec nas przeprosił, czy nie.
A przeprosili czy nie? Mhm.
Przywiózł nam i potraktował ludzi jak odpad zwykły.
O tym, wie pan co, mówiliśmy o tym wczoraj.
Więc, więc
Jesteśmy tym oburzeni, jest to obrzydliwe zachowanie i mówiliśmy o tym także dzisiaj.
i trzeba to przypominać codziennie. Niemcy mówią o siedmiu tysiącach.
I został poproszony kanclerz Scholz o wyjaśnienia i również Straż Graniczna.
To też nieprawda.
I wszyscy... Jak to nieprawda?
Prawda.
Właśnie dzisiaj, proszę państwa,
Jak to nieprawda?
Nie, właśnie rząd niemiecki,
Marek, nie zapteudował, nie
p, rzecznik,
nie, rząd niemiecki to potwierdził.
zaktualizowałeś.
rzecznik, rzecznik rządu
Nie.
Nie, no.
niemieckiego dzisiaj powiedział, że nie
Nie.
Panie,
Już to zdementował.
było takiej rozmowy z
panie
Już to
Scholzem.
Możemy posłuchać
pośle,
zdementowali.
premiera?
mamy już oficjalne
No to niech się...
Sekundkę, jak panowie się na chwilę
Ja,
stanowisko.
uciszą.
Niemcy mówią co pięć minut co innego, no.
Beata, Beata Szydło
Nie.
To pan
Proszę państwa,
uprawiała fake newsy.
Niemcom, to pan Niemcom wierzy teraz.
proszę państwa, nie.
Interweniowałem, rozmawiałem z kanclerzem Scholzem, zobowiązał się do szybkiego wyjaśnienia tej sprawy. Strona niemiecka przeprosiła za działanie niezgodne z procedurami. Ważny gest, ale powiedziałem kanclerzowi Scholzowi, że dla mnie o wiele ważniejsze od gestów jest to, żeby tego, tego typu sytuacje nie miały miejsca. Będziemy pracować razem na rzecz powstrzymania nielegalnej migracji i jedna strona drugiej stronie nie będzie robiła żadnych tego typu, przepraszam za kolokwializm, numerów, ale to mogę Państwu zagwarantować, że będę tego pilnował.
Panie pośle, no jest to nieprawda, że, że nie było tej rozmowy. Była rozmowa,
Ale dlaczego?
A skąd pani to wie?
Na jakiej podstawie?
bo jest komunikat w tej sprawie.
Czyj? Bo Niemcy twierdzą, że nie było takiej rozmowy. No przecież nie, nie zaklinajmy rzeczywistości.
I pan teraz, wie pan, będę złośliwa, i pan teraz nagle zaczyna wierzyć Niemcom, których odsądzał pan od czci i wiary dosłownie piętnaście minut temu, no.
Bardzo proszę. Nie, po prostu to jest oświadczenie niemieckie. Jeżeli komendant policji niemieckiej mówi, że siedem tysięcy ludzi do Polski przerzucili, jaki powód miałby, żeby kłamać? Proszę mi powiedzieć.
Ale to jest inna historia. Czy pan, czy
A,
Popisywał się?
pan rozumie, że to jest inna historia?
a Straży Granicznej wierzysz?
Yy, czy niemieckiej?
Polskiej.
Ja przepraszam bardzo, nie, Straż Graniczna akurat na rubieży zachodniej, niech się, do, niech się w ogóle nic nie odzywa, bo to na, na, na ich oczach przemycano ludzi do Polski.
Czyli Polakom nie wierzysz, a Niemcom wierzysz.
Nie. Na granicy niemieckiej muszą stać, Straż Graniczna musi stać i infiltrować, tak jak to robią Niemcy. Koniec, kropka. Symetryczność to się nazywa. I to jest to, do czego dążymy, czyli rozwalenia Unii Europejskiej. Unia Europejska sama się rozwali od środka. Dzięki Niemcom, pani redaktor. Dzięki Niemcom, bo to oni zaprosili ten problem.
Jeżeli państwo w tej chwili tak usilnie szukacie w tych komórkach, to może znajdźcie, jak się nazywają statki niemieckie finansowane przez
Mhm, zaraz się...
Panie pośle.
rząd niemiecki, przywożące uchodźców
Dobra. To teraz tak.
Panie pośle.
do Lampedusy.
Premier, premier Donald Tusk odbył w kuluarach
Panie pośle, możemy?
Znowu, no.
nieformalnego szczytu Rady Europejskiej w Brukseli rozmowę z kanclerzem Scholzem, potwierdził rzecznik rządu R F N na pytanie na konferencji prasowej.
Ma być też wystosowany, czy został już wystosowany list z przeprosinami. No może pan nie wierzyć, niemniej.
Dobrze, teraz ja pogrzebię. Wy teraz mówcie, ja pogrzebię.
No ale panie pośle, ale no są
I zaraz wam znajdę.
Ale to jest sprzed chwili.
komunikaty w tej sprawie, są komunikaty w tej sprawie, a pan się, a pan się unosi.
No. Jak Niemcy co pięć minut co innego mówią, to pani im ufa?
Nie, Polskiej Straży Granicznej.
Ja...
Jest nawet dalsze oświadczenie. Prezydent Policji Federalnej Niemiec poinformował, że wszyscy
O.
Polska Straż Graniczna.
O.
policjanci w Niemczech zostaną pouczeni, że takie postępowanie jak to związane z przewiezieniem tej rodziny afgańskiej nie ma prawa się powtórzyć.
Proszę bardzo,
Więc,
No.
proszę uprzejmie.
Polska Straż
no ale to
Czy pana
Każdy
Graniczna.
satysfakcjonuje to, że nie, zostali pouczeni, żeby się nie
policjant niemiecki mógł sobie do Polski przyjechać i zrobić w Polsce co chce. No ludzie, no.
zostali pouczeni,
powtórzyła taka
Ludzie.
że nie mogą tego
historia?
Po, do
robić.
Przecież pan usłyszał, pan usłyszał
Polski przyjeżdżać.
A
coś innego niż
No,
oczywiście, no mamy
zostało
to
komunikat.
powiedziane przed chwilą.
dowiedzieli się, dzisiaj się dowiedzieli, że nie wolno do
Porę, dowiedzieli się w porę.
Przecież pan usłyszał co innego niż zostało powiedziane.
Polski przyjeżdżać robić. Ja wiem tylko tyle. Proszę nie mieszać tych dwóch spraw.
Jeśli był...
Niemcy zrobili coś paskudnego i to dużo wcześniej.
No. Tak.
Nie, ja nie mówię o tej sytuacji. Przywozili do Polski tiry śmieci. Dwa i pół tysiąca tirów, proszę państwa, śmieci.
Tak.
Który normalny sąsiad robi to drugiemu sąsiadowi, pytam się.
Ale panie pośle, mówiliśmy o tym
I do kiedy my mamy, kiedy,
Nie, bardzo.
również i nikt nie ukrywa tego przecież.
do kiedy my mamy u, udawać, że z Niemcami relacje są w porządku? Do którego momentu, pytam się.
Ale co mamy zrobić, przepraszam? Co mamy
Zobligowali się do tego, że usuną
Nie, po
zrobić?
ten
prostu reagować.
Jeżeli reagujemy, przywołujemy ich do porządku i są
Reagujemy.
Oczywiście.
przeprosiny, co mamy zrobić więcej jeszcze?
Przepraszam bardzo. Gadanie Donalda Tuska na lotnisku nie ma ni...
Przepraszam, najechać ich, bo nie wiem. Co pan proponuje, no?
Straż Graniczna na granicy.
Co pan proponuje? Ale nie ma tam Straży Granicznej?
Pilnować Polski. Nie ma. Skoro wwożą.
Zarzuca pan Polskiej Straży Granicznej, że jej tam nie ma?
Czyli Straż Graniczna przepuściła radiowozy niemieckie?
Wie pan co? No nie jest usiana granica, że stoi człowiek przy człowieku.
Nie.
Yy...
Tam są przejścia na rzece. Spokojnie, pani redaktor, tu mnie pani nie wpuści. Mhm. Proszę na moście Straż Graniczna, przejścia y, i proszę kontrolować y, przejścia do Polski.
Czyli ma pan pretensje
Podobało Ci się wideo? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Zachęcam także do subskrypcji kanału i kliknięcia przycisku Lubię to. Następnym razem zjadłem jednego.